W każdej minucie na świecie ktoś umiera z powodu chorób serca lub układu krążenia. To nie jest tylko statystyka, to codzienna rzeczywistość. Problem w tym, że większość ludzi nie ma pojęcia, że ich ciało wysyła sygnały ostrzegawcze na długo przed tragicznym finałem. Sygnały te są ciche, subtelne i łatwe do zignorowania. Często przypisujemy je zmęczeniu, stresowi albo wiekowi. Ale to właśnie w tej ciszy kryje się największe niebezpieczeństwo. Organizm człowieka to maszyna o precyzyjnym działaniu. Gdy krążenie krwi zaczyna szwankować, pierwsze objawy nie są dramatyczne. Nie ma ostrych bólów w klatce piersiowej, jak w filmach. Zamiast tego pojawia się lekki dyskomfort w nogach, zmiana koloru skóry, trudności z koncentracją. To subtelne zmiany, które łatwo przeoczyć, ale które mówią nam jedno: coś nie działa tak, jak powinno. Zatkane tętnice to nie problem, który pojawia się nagle. To proces stopniowy, który trwa miesiącami, a czasem latami. W tym czasie organizm nieustannie daje nam znaki. Niestety, wiele osób nie rozumie ich znaczenia lub po prostu je bagatelizuje. I właśnie dlatego wiele zgonów z powodu zawałów serca czy udarów mogłoby zostać unikniętych, gdybyśmy tylko potrafili wcześniej reagować. Ten materiał nie ma cię przestraszyć. Ma cię wyposażyć w wiedzę. Wiedzę, która może uratować życie. Twoje albo kogoś, kogo kochasz. W kolejnych minutach pokażę Ci 6 konkretnych objawów, które mogą wskazywać na poważne problemy z krążeniem. Niektóre z nich Cię zaskoczą, inne mogą dotyczyć Ciebie już teraz, ale do tej pory ich nie łączyłeś z sercem i tętnicami. Zanim przejdziemy dalej, jeśli ten temat Cię interesuje, zasubskrybuj kanał i kliknij „Lubię to”. To szybkie działanie może sprawić, że więcej osób dowie się o tych ostrzeżeniach. Być może to właśnie Ty pomożesz komuś uniknąć tragedii. Twoje ciało nie potrzebuje słów, by komunikować, że coś jest nie tak. Czasem wystarczy spojrzeć na własne nogi, by dostrzec ostrzeżenia, które mogą uratować życie. Zmiany skórne, ubytki włosów i pogorszenie kondycji paznokci to nie tylko kwestie estetyczne. To sygnały, że krew nie dociera tam, gdzie powinna. A to może oznaczać, że twoje tętnice zaczynają się zwężać i blokować. Jednym z pierwszych znaków jest utrata owłosienia na nogach, szczególnie w okolicach łydek i goleni. Włoski przestają rosnąć, ponieważ mieszki włosowe nie otrzymują wystarczającej ilości tlenu i składników odżywczych. Często tłumaczymy to wiekiem lub zmianami hormonalnymi. Ale jeśli dzieje się to nagle i bez wyraźnej przyczyny, warto się temu przyjrzeć głębiej.
Kolejny znak to skóra, która staje się błyszcząca, napięta lub ma dziwny połysk. Może również przyjmować lekko czerwonawy lub fioletowy odcień, szczególnie gdy stoisz przez dłuższy czas. To efekt niedotlenienia tkanek. Gdy komórki skóry nie dostają tego, czego potrzebują, ich struktura zaczyna się zmieniać, a skóra traci elastyczność i zdrowy wygląd. Nie można też zignorować zmian w paznokciach, zwłaszcza tych u stóp. Jeśli stają się one grubsze, bardziej łamliwe, trudniejsze do obcięcia, a ich wzrost wyraźnie spowalnia, może to być oznaka, że mikrokrążenie w kończynach dolnych jest zaburzone. Takie objawy często pojawiają się razem i tworzą kompletny obraz problemów z krążeniem obwodowym. To nie są tylko detale kosmetyczne. To czerwone flagi, które twoje ciało podnosi, prosząc cię o reakcję. Jeśli zauważasz takie zmiany u siebie lub u kogoś bliskiego, nie ignoruj ich. Skonsultuj się z lekarzem. Im szybciej rozpoznasz problem, tym większa szansa na uniknięcie poważnych powikłań. Czasami najważniejsze sygnały nie pojawiają się wtedy, gdy odpoczywasz, ale właśnie wtedy, gdy się ruszasz. Jednym z klasycznych objawów problemów z tętnicami nóg jest tak zwane chromanie przestankowe. Brzmi skomplikowanie, ale to zjawisko dobrze znane wielu osobom, tylko że często jest błędnie interpretowane jako zwykłe zmęczenie mięśni po długim dniu. Objawy są proste. Idziesz spokojnym krokiem, aż nagle zaczynasz odczuwać ból, pieczenie lub skurcze w łydce. Zatrzymujesz się na chwilę i wszystko znika. Ruszasz dalej i znów to samo. To mięsień, który krzyczy o tlen. Twoje nogi, a zwłaszcza łydki, zużywają ogromne ilości krwi podczas ruchu. Gdy tętnice są zwężone, nie są w stanie dostarczyć odpowiedniej ilości paliwa. Dlaczego akurat łydka? To jeden z najbardziej pracujących mięśni w twoim ciele, a przy tym znajduje się daleko od serca. Gdy przepływ krwi zostaje zakłócony, to właśnie tam pojawiają się pierwsze oznaki niedokrwienia. Problem polega na tym, że wielu ludzi tłumaczy to zjawisko wiekiem, zmęczeniem czy brakiem kondycji. A tymczasem to może być sygnał poważnego zagrożenia. Jeśli rozpoznajesz u siebie ten cykl bólu i ulgi, nie czekaj, aż sytuacja się pogorszy. Istnieje proste, nieinwazyjne badanie diagnostyczne. Wskaźnik kostka-ramię, ABI, który porównuje ciśnienie krwi w kostce i ramieniu. Różnica wskazuje na obecność blokad w tętnicach kończyn dolnych. To badanie może dać jasną odpowiedź i pomóc we wczesnym wykryciu choroby. Ruch to życie, ale tylko wtedy, gdy twoje tętnice są gotowe dostarczyć potrzebne składniki każdej komórce. Jeśli chodzenie przestaje być przyjemnością, a staje się źródłem bólu, czas wsłuchać się w ciało i działać.
Czasem ten pozornie drobny dyskomfort to pierwszy krok w kierunku poważnych problemów sercowo-naczyniowych. Wyobraź sobie, że patrzysz na swoje nogi i zauważasz coś niepokojącego. Jedna z nich jest wyraźnie bardziej opuchnięta niż druga. Może być lekko zaczerwieniona, cieplejsza w dotyku, a nawet bolesna. Druga noga wygląda zupełnie normalnie. Taka asymetria to coś, czego nigdy nie należy ignorować. To może być znak zakrzepicy żył głębokich, stanu, który może przerodzić się w nagły i śmiertelny problem. Zakrzepica żył głębokich, czyli DVT, Deep Vein Thrombosis, polega na tworzeniu się skrzepu krwi w głębokiej żyle, zwykle w nodze. Gdy skrzep blokuje przepływ, krew zaczyna się cofać, powodując obrzęk, ból i stan zapalny. Najbardziej niebezpieczne w tym wszystkim jest to, że skrzep może się oderwać i przemieścić do płuc, powodując zatorowość płucną, stan zagrażający życiu. Ten typ obrzęku zazwyczaj pojawia się po jednej stronie ciała. Dlatego jeśli zauważysz jednostronny obrzęk, szczególnie po długim locie, pobycie w szpitalu lub jeśli przyjmujesz leki hormonalne, musisz działać szybko. Czas ma tutaj kluczowe znaczenie. Nie czekaj na wizytę u lekarza za tydzień. W takiej sytuacji należy natychmiast udać się na pogotowie. Częstym błędem jest mylenie objawów DVT z urazem mięśnia czy przeciążeniem. Ale skrzep nie boli jak stłuczenie. Ból jest głęboki, tępy, czasem pulsujący. Pojawia się bez wyraźnej przyczyny. W połączeniu z obrzękiem i zmianą koloru skóry stanowi czerwony alarm, który trzeba potraktować poważnie. Twoje ciało potrafi mówić, ale mówi subtelnie. Jedna noga inna niż druga to nie kosmetyczna różnica. To może być biologiczna syrena alarmowa. W takich przypadkach nie ryzykuj. Badaj, reaguj, chroń siebie. Twoje zdrowie jest warte każdej minuty uwagi. Kiedy myślimy o problemach z sercem, wyobrażamy sobie gwałtowny ból w klatce piersiowej, pot i nagły upadek, tak jak w filmach. Ale rzeczywistość często wygląda zupełnie inaczej. Objawy choroby wieńcowej i zatkanych tętnic mogą być subtelne, ciche, a nawet mylące. I właśnie dlatego tak wielu ludzi ignoruje pierwsze sygnały ostrzegawcze, przypisując je codziennemu stresowi lub zmęczeniu. U mężczyzn najbardziej typowy objaw to tak zwana dławica piersiowa, uczucie ucisku, ciężaru lub pieczenia w klatce piersiowej, które pojawia się podczas wysiłku i ustępuje w spoczynku. To serce, które mówi: pracuję zbyt ciężko, a dostaję za mało tlenu.
Jeśli ignorujesz ten sygnał, narażasz się na ryzyko zawału. Ale co ważniejsze, to objaw, który daje ci szansę na działanie, zanim dojdzie do tragedii. U kobiet jednak sytuacja wygląda inaczej. Przez lata badania nad chorobami serca skupiały się głównie na mężczyznach, co sprawiło, że objawy u kobiet są mniej znane, a przez to często błędnie diagnozowane. Kobiety częściej zgłaszają nietypowe symptomy. Nagłe, skrajne zmęczenie, duszność podczas codziennych czynności, ból pleców, ramion, szczęki, mdłości czy zawroty głowy. Często mówi się im, że to tylko nerwy lub przemęczenie. Ta niewiedza może kosztować życie. Dlatego tak ważne jest, by każda kobieta znała te mniej oczywiste objawy i ufała swojej intuicji. Jeśli odczuwasz kilka z tych symptomów jednocześnie, szczególnie jeśli nasilają się podczas ruchu, nie czekaj. Zgłoś się do lekarza i powiedz wprost: chcę zbadać swoje serce. Masz do tego pełne prawo. Choroby serca nie dyskryminują. Dotykają ludzi młodych i starszych, kobiet i mężczyzn. Ale to, co je łączy, to fakt, że wcześnie rozpoznane mogą być skutecznie leczone. Słuchaj swojego ciała. Ono zawsze daje ci znać, zanim dojdzie do najgorszego. Twój mózg to najbardziej wymagający narząd w twoim ciele. Choć waży zaledwie 2% masy ciała, zużywa aż 20% całego tlenu, który wdychasz. To oznacza jedno. Jest absolutnie zależny od sprawnego krążenia. Gdy tętnice, które go odżywiają, zwłaszcza szyjne, zaczynają się zwężać lub zatykać, pojawiają się pierwsze objawy, które często przypisujemy starzeniu, przemęczeniu albo braku snu. Zapominasz imion. Masz trudność z podejmowaniem decyzji, a koncentracja staje się wyzwaniem. Zaczynasz odczuwać mgłę mózgową, uczucie, jakby twój umysł działał w zwolnionym tempie. To mogą być pierwsze oznaki tzw. naczyniowego zaburzenia poznawczego, stanu, w którym przepływ krwi do mózgu jest niewystarczający, co wpływa na jego funkcjonowanie. Ten stan jest często mylony z chorobą Alzheimera, ale różnica jest fundamentalna. Alzheimer to problem z okablowaniem, degeneracja struktur mózgowych. Zaburzenia naczyniowe to problem z hydrauliką, niewystarczające dostarczanie tlenu i składników odżywczych. Co najważniejsze, problemy krążeniowe są w dużym stopniu odwracalne, jeśli zostaną rozpoznane i leczone na czas.
Sygnały mogą być subtelne, ale nie są przypadkowe. Zmiany nastroju, apatia, drażliwość, a nawet utrata inicjatywy do działania. Wszystko to może mieć swoje źródło nie w psychice, lecz w niedotlenieniu mózgu. Wystarczy, że zwolni przepływ krwi, a mózg natychmiast zaczyna działać inaczej. I to jest moment, w którym można jeszcze wiele zmienić. Twoje zdolności poznawcze nie powinny spadać z dnia na dzień. Jeśli masz wrażenie, że coś jest nie tak z twoim umysłem, nie zadowalaj się prostymi wyjaśnieniami. Zadbaj o swoją głowę, zaczynając od serca i tętnic. Bo jasność myślenia zaczyna się od sprawnego krążenia. Czasem najbardziej wymowny sygnał problemów z krążeniem jest tak niewygodny, że wielu ludzi woli o nim nie mówić. Dla mężczyzn jednym z pierwszych objawów zatkanych tętnic jest zaburzenie erekcji. Choć często przypisuje się je stresowi, wiekowi lub psychice, prawda bywa znacznie poważniejsza. Erekcja to proces naczyniowy, wymaga szybkiego i silnego napływu krwi. A ponieważ tętnice prącia są bardzo cienkie, zatykają się jako pierwsze. Ten objaw często pojawia się na długo przed innymi. Badania pokazują, że zaburzenia erekcji mogą wystąpić nawet 3 do 5 lat przed zawałem serca lub udarem mózgu. To okno ostrzegawcze, które daje mężczyznom szansę na działanie. Zamiast się wstydzić lub ukrywać problem, warto potraktować go jako okazję do głębszych badań, nie tylko u urologa, ale także u kardiologa. U kobiet natomiast równoważnym objawem mogą być bolesne skurcze nóg lub stóp podczas odpoczynku, zwłaszcza w nocy. Nie mówimy tutaj o klasycznych skurczach po wysiłku fizycznym, ale o głębokim, uporczywym bólu, który wybudza ze snu. Często tłumaczymy to odwodnieniem, ale w rzeczywistości może to oznaczać, że nawet w stanie spoczynku mięśnie nie otrzymują wystarczającej ilości krwi. To temat, o którym mówi się za mało. Być może dlatego, że dotyka intymności, a może dlatego, że łatwiej go zignorować niż się nim zająć. Ale właśnie przez tę ciszę tracimy szansę na wczesne wykrycie poważnej choroby. Zamiast milczeć, warto słuchać swojego ciała i działać. Znajomość tych sygnałów daje ci realną władzę. Już nie musisz zgadywać ani czekać na katastrofę. Masz w rękach wiedzę, która może chronić twoje zdrowie i życie. A jeśli chcesz dowiedzieć się, co zrobić w sytuacji nagłego ataku serca, obejrzyj teraz inne filmy na naszym kanale. To nie tylko wiedza, to twoje narzędzie przetrwania.